Kolejne zwycięstwo Wilków Wilczyn, tym razem w Czarnkowie i o ile tydzień temu rozmawialiśmy, wygraliście z liderem trzy do zera, o ile dzisiaj trzy do jednego z Czarnkowem, ale wydaje się, że ten mecz dzisiaj był łatwiejszy.
No, można byłoby tak powiedzieć, że jest łatwiejsze, aczkolwiek dzisiaj graliśmy bez trzech podstawowych zawodników, których dziś ze sobą nie, nie wziąłem na mecz. Docelowo źle wyszliśmy, bo tego pierwszego seta przegraliśmy, ale to bardzo dużo naszych własnych błędów popełniliśmy, aczkolwiek później już było zdecydowanie lepiej. Szczerze mówiąc, no nie przewidywaliśmy tu innego wyniku, jak zgarnięcie trzech punktów i dobrze, że się stało. Mieli dzisiaj okazję pograć teoretycznie wszyscy te osoby, które mniej grały w sezonie. Także cieszę się, że, że każdy się poruszył.
Właśnie ten pierwszy set to chyba to, że jeszcze jakby zapoznanie z salą, bo ta, ta zagrywka nie siedziała tak jak w kolejnych. Dobrze to widziałem?
My, myślę, że tak, aczkolwiek coś mamy ostatnio takie wrażenie, problemy z pierwszym setem, że nam się gra troszkę ociążale, za wolno, popełniamy dużo błędów. Zagrywka w tym pierwszym secie w ogóle nam nie funkcjonowała i kilka przypadkowych dobrych akcji gospodarzy doprowadziło do tego, że w końcówce wygrali. Także pierwszy set można by powiedzieć, że można o tym zapomnieć.
Dobra, czyli co, dalej walczymy o play-offy, dalej walczymy, znaczy play-offy już praktycznie są zapewnione. I co, dalej walczymy o pierwszą ligę? Próbujemy się dostać?
Dalej walczymy, tak, każdy mecz jest dla nas, yy, gramy po to, żeby wygrać, także za tydzień rozegramy dwa mecze, jedną zaległą kolejkę z yy, Poznaniem w niedzielę, a w sobotę spotykamy się u nas z Policami, z ostatnią drużyną, także yy, cztery mecze do końca, chcielibyśmy dwanaście punktów zgarnąć, zobaczymy, czy się uda.
Dobrze, zatem powodzenia, dziękuję bardzo.
Dziękuję, dziękuję bardzo.